Oprowadzenie po spadku. Dostałem od dziadka. Otwieramy bramę. Mój rower tutaj stoi. Idziemy. Przyczepa widzę. Autosanka zielona. Dyszel na sprężynie. Dobra. Idziemy dalej. Tutaj przyczepa, też autosanka, taka szara. No. Idziemy dalej. Kultywator. Widzę z bronami z tyłu. Tutaj siewnik do kukurydzy. Opryskiwacz. Widzę. Unia. Ślęza. Ładny, dobra. Patrzymy, co w wywiadzie. Uwaga. I uwaga, mamy M F A dwa pięć trzy. Usiądziemy, zobaczymy, czy odpali. Nie pali. Kręci, ale nie pali. Dobra, idziemy dalej. Co tu mamy? Siewnik Amazonka D B trzydzieści. Super. Idziemy dalej. Dobra. A tu o, gruberek. Taki ładny. Gruber. Dobra. Patrzę. Przejdziemy tu dalej. Tu jest obora, z tego co pamiętam. Idziemy do stodoły, a w stodole stoi, uwaga, ro-, rozsiewacz do nawozu. Jest z nawozem. Tu prasa do kostek. O, zostało, widzę, jeszcze trochę. Yy, tu Władimirec. O, to bez maski. Maska się rozleciała zapewne. Z autosanką. Sprawdźmy, czy odpali. Uwaga. Też nie pali. Kręci, ale nie pali. Dobrze, idziemy dalej. Zamykamy tą stodołę. Tutaj widziałem dwa. O, tu widzę M T Z chyba jakiś. Siadamy. Uwaga, próba.
O, tu akumulator słaby będzie do wymiany w tym traktorku. Niestety, dobra. Idziemy dalej, patrzymy. Kolejny Władimirec. T trzydzieści T. Dobra. Uwaga, próba. Też nie pali. Kurczę. Nic nie nachodzie. Dobra, idziemy dalej. Tu przystawki do tura. Silos, a tu mamy o samego tura i sześćdziesiąt trzy P, trzy P K chyba, albo to nie jest trzy P K, nie, to nie jest trzy P K. Sprawdzimy, jak czy pali, uwaga. No i patrzcie. Jednak Ursus to Ursus. Chodzi wszystko pięknie tur. Dobra, gasimy. Idziemy dalej. Tu widzę przyczepa na belki prawdopodobnie, taka drewniana. Idziemy dalej. Tutaj, o, beczka. Garanta Kotę. I rozrzutnik. Nie wiem jakiej marki. No ale jest rozrzutnik. Dobra. Idziemy dalej. Tu co? O, kosiarka. Pewnie do krów. Słomka jest. Trzeba kosić. Tutaj mamy dalej. Mamy zgrabiarkę, pająka mamy. A tu jest, o, przecząsarka. Taka też ma takie palce. No. I to by było na tyle. Jutro będzie filmik z koszenia. Na razie. Cześć.